Radość niosę, radość, nie obowiązek. Prawdę zatem prawdę, a ty czyń co swoje. Radość niosę, radość, nie obowiązek. Niektóre rzeczy trzeba przeżyć, a dosłowniej przez folię nie poczuje smaku język. Wygodnictwo słabością, instynkty wyłączyłaś. Lata cztery krzyczę już czym las. Dla troski, dla pieczy, dla ducha, nie pieniędzy. Pokażemy tym, cudzysłów lepszym, co życia się wyparli. Z góry jako firmę nad drugimi stali. Tym, co ludzka naiwność posłużyła, by się pastwić nad zmanipulowanym, by oni sami mogli być na fali. A kuku. Cały serwis wasz połamany, to był zaszczyt ten epizod życia tu obnażyć. Cała przyjemność we mnie, tu nie ma stron, jednakże do każdego się upomnę. Wszystko z łuku, rozliczyć jednostronnie w oddolnym ruchu. Zbiera się ród lachów, przystojniaczku, porzuć ten farmazon. To nie trzon góralesko i jego paru, co namawiali do szczepień fanów. To armia Chrystusa, której się nie da wyruchać. Jednia pociech taty u prawdy źródła. Miny wasze widzieć chcę, pospuszczane będą lica, lecz nie liczę na to, aby ktoś przede mną spadał na dół. Stanę za słabszym, bez peleryny, słowa po nich czyny. Najwyższego. Nie daj w Sobie podbić tronu, bo to świat twój, zawsze wszędzie pracuj, na opinię dużo żartuj, pajacuj, tak się wiedzie, bo ktoś rozpędzony przebiegnie cię, a i oskalpuje jeszcze, za zdradę was szuje. Krawat knuje, luj leje, figura figuruje.
Koloratka moi miri doradza pedofilii.
Co to za zlew, co zmywa z rąk krew? Co to za lustro, że sobie w oczy spoglądasz w nim luźno? Capo di tutti capi, persona non grata. Masz się patrzeć i bić brawa, bo plakietka tam i krzyż gdzie klapa. Taki to wie, jak trzymana ma być łopata. Cosa nostra, tak wyzywana osoba prawna. Kij od szczoty w dupie, Dawida gwiazda ci z niej wystaje. Nim się przywitasz, na wieszak maska, tam gdzie szatnia pycha pod przykrywką funkcji dla stanowiska. Rodzina dodatkiem, a nie drogą bywa.
Pochłonęła otchłań zapomnienia martwego.
Pycha. Wdzięczność dla Stwórcy za rośliny. Razem z nimi teremy jademy. Radość niosę, radość, nie obowiązek. Prawdę zatem, prawdę, a ty czyń co swoje. Nie klep mnie, klepie to war, mnie nie trzeba klepać po plecach za wybudzanie rycerza, dym w miechach, eter i zieba, mój sprzymierzeńca, nową nutą szczyt przymierzam do serca, do skakania po szczytach moją skakanką muzyka, a nie istota żywa, którą mam deptać za to, że nie właściwa. Jestem spokojny, Chrystus we mnie zgładził grzechy mego świata. Za żywota wciąż trwającego, za darmo, nie na kartce, za hajs. Po śmierci na msza, tam gwałcone dzieci przy ołtarzach. Tam nie chodź, nie klękaj tam, ani idzie. Przesłanie ze źródła, tu złap, jeśli jest jeszcze w tobie życie. Powstań z kolan, jakkolwiek nie patrzysz, to jesteś tu. Na początek użyj jaźni.
Czeka kolejka, by się mocno w to zjawić.
Nie walczyć, spuścić z tonu, gdy się nie ma racji. Używa tytułu, aby z głową w górze sytuacji. Ciesz się jak możesz głośno, ra. Może kogoś to zaboleć bardzo mocno. Moc to znać życia sens, delektować się nim, odkryć po co każdy z nas jest. Nagrywam kawałki, jak coś nie fikołki, celem twój wzrost w nich, po to głoszę prawdę, nie poglądy. Lecimy nowy tekst, nowy wers, kręcić słowa kręci mnie, jestem tobą, a ty mną jesteś. To co W środku to na zewnątrz grunt, w prostocie dostrzec piękno. Podróż do pierwociny, let's go. Keine Papieren, ja nie znaju. How are you? Co mi dała szkoła, kiedy globus to jest wciąż teoria, że nie widzisz tego, wielka szkoda. Zrywają się więzi, jak zrywają się żagera sztorma. Przodków dzieło skonfrontować, by kontynuować. Nie stać w kolejce baranów po świece, na pokaz na grobach. Ale ty ich kochasz. Nie zima, Merry Christmas Tree, pod choinkę przebierańcom rym, tym zakładającym uśmiechy po wyżynach gwiazdami anioł tatu, by po karnawale dolinami jak za karę na dół. Na swoje miejsce do spektaklu o nazwie Co ja mogę. No to patrz, patrz, no to patrz. Nie wspierasz, nie istniejesz, umiesz tylko brać. Ignorujesz własne dziecię, nie rozwijasz talentu w nim. To jego szczęście jest nie w szkolnej ocenie, nie prześcieradło i sandały, choć zagubieni w tej szufladzie umiłowanie pozamykały inteligencję. Nie mów mi, abym zszedł na ziemię, czy też przez telefon, że się razem z nią gdzieś kręcę. Tego nie zauważam, od kiedy się tu zrodziłem, a widzę ślepcze, chodzimy swobodnie po niej codziennie, bo trwa wciąż jeden dzień. To my jesteśmy czymś, a ona kimś. W moim świecie dalej teorię nazistów wmawiasz. Nie szukaj tu więc błędów w niczyich okularach. Tu coś trzeba, a nazywa się postarać. Nie, że po układzie, bo jakaś tam funkcja. A przy obiedzie na stole kokainy uncja. Wprawdzie świadomość każdego z nas wie, gdzie i po co zmierza, kto dostaje, co zasiewa. Ja śpiewam, śpiewam, śpiewam. Nie oznacza to, że śpię nam i żyję w snach. Rycerzy zbieram do podziemia Lechistan. Intencję znasz swoją, coś cię prowadzi od początku. To jest twój świat, siostra, brat. Nie ma czego gonić, tylko co rozwijać. Tam szukaj, szperaj, wzrastaj, zmieniaj. Wypowiedzianych słów zetrzeć się nie da gumką. To eternie karetka, głos to źródło wszechświatu stóp ma ten, co na kolanach. Z tym, że swój, bo czuć, że lustro stłukł. Utracona pamięć mało laty, mało lata. Radość niosę, radość, nie obowiązek. Prawdę zatem prawdę, A ty czyń co swoje. Radość niosę, radość, nie obowiązek. Prawdę zatem prawdę, a ty czyń co swoje. Radość niosę, radość, nie obowiązek. Prawdę zatem prawdę, a ty czyń co swoje. Radość niosę, radość, nie obowiązek.
W harmonii i w równi wszystkich dobrodziejów, dobrodziejki zdrawiamy dzisiaj na audycji. Dzisiaj będzie też tutaj kilka słów dopowiedzianych o tym, o tej odpowiedzialności tak naprawdę. Kto za kogo bierze odpowiedzialność, kto jest odpowiedzialny za wybór nawet tego kandydata i po co w ogóle chodzić tam w tamte miejsca zwane urzędami, czy tam załatwiać coś gdzieś u kogoś, kto wiemy, że oszustem pachnie na kilometr. Także tutaj w tym temacie zaczną zaraz tutaj nasi dobrodzieje tutaj ze sobą rozmawiać. Ja też tutaj podsłuchujących też dzisiaj witam. A może od razu przejdziemy tutaj do rozmów z dobrodziejami. Także zdrawiam dobrodziejów na dzisiejszej audycji.
Zdrawiam serdecznie dobrodziejów, dobrodziejki, słuchających, moich rozmówców, wszystkich piszących. Witam podsłuchujących, jak zawsze. Mam nadzieję, że coraz więcej Was będzie przychodzić, bo z czasem na pewno dobre wnioski wyciągnięcie, wyciągniecie z tego, co tutaj, o czym jest mowa, bo prawda sama się obroni i wcześniej czy później wyjdzie na wierzch. Więc obserwując to, co się dzieje, no mamy teraz bezkrólewie. Główny nadzorca odszedł, takie no może bezpapiewie bardziej. I co teraz? Zjechali, zjechali się wszyscy podwykonawcy, nawet <clears throat> organizatory, organizatorzy mieli zagwozdkę, jak ich ro-, usadzić, żeby to ze sobą nie kolidowało, ale jakoś się im udało, że to w miarę w spokoju zostało przeprowadzone. No ale jakoś tu było, było to pokazane, kto jest pod kim, kto komu służy i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj Było mówione na wielu audycjach, że, że właśnie, że partie na przykład trzymają ludzi w ciemnocie i w biedzie, banki w zadłużeniu, a religię w ciemnocie. No ale patrząc, no, no widząc to, co się dzieje tutaj, kto na co przyjeżdża i kto jest pod kim, no to to, że religie trzymają innych w ciemnocie, to powinno być zdecydowanie na pierwszym miejscu, bo to jest chyba taki warunek najważniejszy, żeby ta, ta lichwa i to całe e, zadłużanie, zniewolenie e, i tak dalej, i tak dalej mogło funkcjonować. Także żeby ten e, amerykański sen, e, czyli lichwiarski sen globalnie mógł funkcjonować, no to trzeba było to poukładać, podzielić świadomość, poukładać w odpowiedniej kolejności. Także będziemy sobie to dzisiaj tłumaczyć, dlaczego tak jest, dlaczego to tak wygląda. I Janku, witam cię serdecznie. Jakbyś mógł mi powiedzieć, dlaczego właśnie ludzie, ludzi tak ciągnie do tego lichwiarskiego snu, do tego systemu i tak ochoczo tam brną, tak chcą mieć tą głowę ściętą, chcą się tak szybko, szybko ukrzyżować. O co chodzi? Jakbyś mógł tutaj wszystkim przekazać te radosne wieści, żeby zdali sobie sprawę, z czym to się wiąże. Witam cię serdecznie.
Witam bardzo gorąco <laughs> dobrodziejki, dobrodziejów, e, e, wszystkich, którzy czytają, e, słuchają, e, piszą na czacie, i jak i również przede wszystkim podsłuchujących, e, którzy no jeszcze są na